Witam serdecznie. Jestem pod kościołem, w którym brałam ślub. Właśnie mija nasza 39. rocznica, więc tak sobie wybraliśmy się po drodze na kawkę i zaraz Wam pokażę, gdzie brałam ślub. No, wewnątrz będzie zamknięte, ale chociaż na zewnątrz takie małe wspomnienie. A teraz idziemy wzdłuż, obejdziemy sobie ten mój kościółek, moją parafię byłą. Ten kościół jest zabytkowy, bo są jeszcze figury umieszczone. Nie wiem, z jakiego tam jest wieku, okresu, no musiałabym sobie poczytać. Tutaj miałam kiedyś religię w tych drzwiach. Tutaj sypałam kwiatki, jak byłam małą dziewczynką. Tutaj chodziłam na religię, tutaj była moja parafia. I tutaj są moje wspomnienia i moje dzieciństwo. A tutaj stoimy przed pomnikiem księdza, który też był na tej parafii, który uczył mnie od dzieciństwa właśnie religii, który dawał mi ślub. I po jego śmierci właśnie został tu pochowany, bo jego życzenie było takie, po prostu był bardzo związany z tym naszym miejscem. Praktycznie całe jego życie to ta parafia w Przyrzeczeniu, więc stoimy przed grobem księdza. A teraz znajdujemy się pod restauracją, w której kiedyś odbywało się moje wesele. Nie byłam tu, no raz byłam kiedyś tam ileś lat, ale tak prawdę mówiąc to już 39 lat minęło, więc zobaczę w środku, co się zmieniło i co ja pamiętam z tej sali. I wewnątrz może sobie poprzypominam różne rzeczy.
A ty tu już tu byłeś? Bo było ponad 100 osób, nie?
No, tu siedzieli Czeńczyki, tu Częstochowa, tutaj myśmy na tej ścianie siedzieli, także ja pamiętam.
Było ponad 100 osób, a ty siedziałaś tutaj.
Tu.
Tak, tak.
Gdzieś tu, na środku.
Ale teraz jest też ładnie odnowione.
A tu się bawiliśmy. A jeszcze była...
Tylko nie wiem, czy kominek był.
Tylko nie pamiętam, że to była ta kuchnia, bo mi się wydawało, że od razu była sala przy sali, nie?
A kominek? A kominek był?
Nie było komuniki.
A nie było kominku.
No tutaj Toalety to tu są, w tę stronę.
Toalety. Na dół się schodzi, tak?
Na sam dół jest wejście.
No to jestem w tym miejscu, gdzie było wesele. Zmieniło się tu dużo. Całkiem inaczej wygląda, wystrój, wszystko. Starałam się przypomnieć, jak było, gdzie byłam, gdzie siedziałam, gdzie tańczyłam. Pamiętam prawie wszystkich gości, pamiętam, jak było. No wystrój jest zupełnie inny. Teraz kominka też nie było. Ja już też jestem inna, siedzę sobie teraz przy kominku, bo jestem zmarzlak. No i to by było tyle, takie małe, krótkie wspomnienie z mojego dnia.